Dzień ósmy? Jak kuźwa ósmy? Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z tej cudownej gry Before Exit Gas Station. Jak widzicie, jak zauważyliście, jak oglądacie tutaj większość odcinków na kanale, to trochę poszłam, słuchajcie, teraz w takie horrory delikatne i bardzo mi się to podoba. Dajcie znać, czy to podoba się Wam, czy chcielibyście więcej takich gier właśnie w tym stylu na kanale, ale dzisiaj jesteśmy w Gas Station, w Before Exit Gas Station, jest też Before Exit Supermarket, który też na pewno sobie ogramy.
Every day feels the same. I've already lost track of how many days it's been.
Każdy dzień jest taki sam, już dawno straciłem rachubę. Mamy piąty dzień, tak? Mamy piąty dzień i to już nie jest ten dzień z tymi świeczkami, prawda? Proszę powiedz tak, to już nie jest ten dzień z tymi świeczkami. Tutaj, o właśnie, to koło tak latało. Dobra, ja może na początek, słuchajcie, zapalę światła i widzę, że tutaj mamy problem, znaczy problem, będzie chyba trzeba zbierać te opony, tak mi się wydaje, bo one sobie tutaj nieźle same ze sobą, same się poruszają. O, w ten sposób chciałam powiedzieć, ale najpierw tak, ja pozapalam światła, a Wy zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo naprawdę spory procent osób ogląda moje filmy, a nie subskrybuje, a słuchajcie, mam cel w tym roku 10 tysięcy subskrypcji. Ja wiem, że to nie jest możliwe, ale wiecie, warto marzyć, nie? Warto mieć marzenia. Także tak, myślę, że ja muszę, słuchajcie, poodkładać, że ja muszę po prostu poodkładać tutaj te opony. Tylko gdzie? Tylko co ja mam z nimi zrobić? Albo ja je mam powyrzucać. Poczekajcie, ja je spróbuję wyrzucić. Dziękuję również moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Zobaczcie, ile Was jest. Bardzo pięknie, serdecznie dziękuję. Buziaki, serducha, przytulasy wysyłam. Pamiętajcie, że staram się... Ej, nie mogę do kosza wstawiać odcinki wcześniej dla wspierających. Także jak nie macie co robić, a jesteście wspierającymi, to zaglądajcie. <laughs> Może akurat coś się pojawi. Ej, co ja mam zrobić z tym? Co ja mam zrobić z tymi oponami? No bo to ewidentnie tutaj o to chodzi. Poczekajcie, może musiałabym zobaczyć, co my mamy tutaj w ogóle. Papier i nie ma nic tak, kurczę. Ej, ja nie wiem, co ja mam zrobić z tymi oponami. No bo wyrzucić nie mogę. Prawda? Nie, no klikam myszką, klikam E. Tutaj leży ten wąż. Czy tu? Nie, no tutaj... Co ja mam z tym zrobić?
Ej, ja nie wiem, naprawdę. A ta opona skąd ona wylatuje tak w ogóle? Ej, dobra, bo ja już mam zagadkę, nie? Co ja mam zrobić z tymi oponami? No do kosza? Nie mogę ich wyrzucić. No dziwne by to było. Co to jest? Tego tu nie było wcześniej, w sensie tych napisów chyba na czerwonym tle. Warcabów też nie było, warcabów. I co ja mam z wami począć? Czy tutaj to ma się ułożyć w jakiś samochód, czy o co tu chodzi? Podnieś. O co chodzi z tymi oponami? No to ewidentnie coś tutaj musi być w tym garażu do zrobienia. No poczekajcie, bo to było do góry podniesione. Ja nie wiem. A tu? Nie. Ja nie wiem, co mam z nim zrobić. A tu? Nie. A tutaj coś? Też nie. Czekaj, wyłącz mi tą latarkę. Latarkię. No bez jaj, nie mam pojęcia. Ja myślałam, że trzeba je będzie po prostu wyrzucić, a tutaj... Kurczę, czekajcie. E. E, E, E. Ciebie też wezmę. Czy ja je mam gdzieś przerzucić? O kurczę, pieczą. Ej, a tutaj nie muszę ich poukładać? Tak, dobra. Już wiem. Trzeba je tutaj poukładać. A ciebie muszę złapać? Stój, stój, stój. Mam. <laughs> Mam, mam, mam. Dobra, E. Tak? Słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj hasło odcinka w tej grze i będzie to opona. <laughs> Także jeżeli jesteście ze mną w tym momencie na filmie, napiszcie w komentarzu słowo opona. Dobra, ale już wiem, co mam zrobić, więc to jest sukces. To nam dużo, słuchajcie, daje. Tylko żebym wszystkie te opony znalazła. Żebym wszystkie te opony tutaj przyniosła, to by było dobrze. Dobra, tutaj, tutaj i teraz jeszcze leży z tej strony. Tutaj muszę pamiętać, żeby wytrzeć tą plamę. I chyba zrobię to od razu, wiecie? Bo o oponach to ja nie zapomnę, że muszę je zebrać, a o tej plamie mogę zapomnieć. Całkiem to jest możliwe. Dobra, tu się jeszcze porozglądam, czy jeszcze nie ma jakiejś plamy do wyczyszczenia.
Ktoś wierci. Ale nie widzę. Tylko tą widziałam na razie. Dobra, poczekajcie, zobaczymy sobie jeszcze tutaj, no bo nie chciałabym niczego ominąć. Okej. I idę dalej. Tutaj jeszcze mamy oponę, to od razu ją zaniosę. A ta już tutaj nie ucieka nam żadna, nie? Nie kula się. Dajcie znać też, czy widzieliście odcinek z tego supermarketu z gry Hellmart. Rewelacja, słuchajcie, jak nie widzieliście, tej nie mogę zabrać. A lubicie taki klimat troszeczkę horroru w grze, to Wam mega polecam. I zachęcam też właśnie, żeby sobie kupić, bo tylko to jest, nie, to jest w demo jest tamtej gry, także można sobie pobrać też za darmo, więc już w ogóle super. No ale jak ktoś nie lubi takiego typowego, znaczy typowego takiego klimaciku, horroru, no to nie polecam. <laughs> To lepiej nie ma się, słuchajcie, co stresować. Tutaj bym tak, tutaj już bym zamknęła. Wydaje mi się, że tutaj już jest wszystko tak, jak być powinno. Nie widzę tutaj żadnej opony, którą mogłabym zanieść w tamto miejsce. Zamykam wszystkie szafki, posprawdzam. Ej, tu nie było chyba tego węża. Tu jest worek, no. Ktoś wierci. Dobra, tu są butelki. Na razie nie gaszę światła. Idę do łazienek zobaczyć, czy tutaj jest jakaś opona. Nie, ale. Dobra, toaleta czysta, zamykam, papier jest. Toaleta czysta, zamykam, papier jest, drzwi zamykam. Tutaj jest ok, wodę. O, leci woda. Ja mam chyba trochę za cicho. No, zdecydowanie, bo nie słyszałam tej wody. Dobra, worek jest, worek jest. O, patrzcie, jak ukryli oponę. Dobra, tup, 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 tup. Odkładam. No i jestem ciekawa, czy znajdę wszystkie, bo tu już chyba nie powinna. A poczekajcie. Może ja powinnam też i tutaj patrzeć? Hyc, hyc, to jest tutaj to auto, co nas często łapał ten ziomek. Ej, nigdy tu nie szłam naokoło, nigdy tutaj nic nie sprawdzałam, a może i właśnie powinnam. O, tu jest jeszcze opona. Dobra, daj. Okej. Nie no, ja zawsze mam, słuchajcie, przeczucie, że się nie uda. Zawsze tak mam. Tutaj już żadnej opony nie widzę. Tutaj jest wszystko ogarnięte. Worek jest.
Okna zamykamy. Tutaj są zamknięte. Drzwi zamykam, tabliczkę przekręcam i gaszę światło na zewnątrz. Zgasiło się? Chyba tak, dobra. Idziemy teraz tutaj zgasić światło. Worek jest. No mam nadzieję, że nie przegapiłam tutaj żadnej opony. Światło i zamykamy drzwi. Tutaj tak samo, ale w łazience nie było dziwne. Okej, zgasimy światełko, zamykamy drzwi i ja jeszcze się rozejrzę tu. Worek jest. Ej, a tutaj był worek? Tak. I papier toaletowy też był w obydwu toaletach. No wydaje mi się, że wszystko. Wydaje mi się, że wszystko, ale... A tutaj, czekajcie, jeszcze tutaj popatrzę. Ale nie, tutaj nie widzę żadnej opony. No ciekawa jestem, zgaśmy. I idziemy, go. Jak będzie tu od razu na początku, to <laughs> nie ma? Dobra, czekajcie. Okej, czy przejdziemy do szóstego dnia? Nie ma go chyba. Jest, udało się, wszystkie opony znalazłam. Rewelacja. Słuchawki mi zjeżdżają. Rewelacja, szósty dzień.
I should keep everything in order, unlike in my life.
Powinienem utrzymać tu wszystko w porządku, w przeciwieństwie do mojego życia. Utrzymywać. Dobra, słyszę, że jest radio. Radio, radio. Tu chyba nic takiego szczególnego nie mamy na tym magazynie. Worki, papier, standard. Czy znowu będą radia. Czyli tutaj znowu wyłącz. Okej. Potem tutaj popatrzę te toalety. Tu już widzę, że nie ma papieru w tej jednej. Chcę tylko powyłączać właśnie muzykę. Okej. Tutaj? Gdzie to rąbie ta muzyka? Tu. Nasza psia psi też jest. Idź mnie stąd. Odjeżdżaj, baburo. Czy jeszcze gdzieś jest music? Mhm. Tu. Czekajcie, ukucnę. Wyłącz. Jeszcze gdzieś. Jeszcze gdzieś słyszę. No. Czekajcie. Tu. Ej. Czekajcie, opuszczę to, póki pamiętam. No to jest wyłączone. Gdzie tu jeszcze jest? W aucie? Gdzieś tu jeszcze jest radio.
Kurczę? O, tu jest, dobra, ale skitrali. Ale to jeszcze nie to. Jeszcze słyszę. I to gdzieś blisko. Ej, no bez jaj. A tu? Nie ma. No naprawdę nie wiem. Tu? Nie. To jest gdzieś mega blisko tutaj. No, jak stąd wyjdę, to już nie słyszę. Tutaj też nie, tylko jak wchodzę do garażu, a nawet nie wchodzę, tylko podchodzę. Kurde. No nie wiem, nie widzę tego radia. Boże, no ja ślepa. Nie dosyć, że jeszcze tak głośno gra, to ja go nie widzę. No i teraz nie słyszę. O. A może gdzieś w szafie? Czekajcie, a może te szafki powinnam pootwierać? Nie ma. O, jest! Patrzcie, dziada tu się schował. Dobra, już chyba wszystko. Wszystkie radia powyłączałam, tak mi się wydaje. Dobra, samochód opuściłam, tu drzwi, tu jest worek. Czy coś tutaj leży i trzeba podnieść? Nie. Więc tu chyba jest wszystko. Tu widziałam, że śmierdzi. Także proszę bardzo, wyrzucamy. Ok, tutaj worek jest. Tutaj są wsadzone. Plamy żadnej nie ma. Dobra, i tutaj są chyba okna otwarte. Tak, zamknij, zamknij, zamknij. Idę po worek, póki pamiętam. I tutaj zakładamy. I teraz idziemy, słuchajcie, do łazienki. Tutaj papier toaletowy potrzebujemy na pewno. Tup, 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 tup. Toaleta chyba czysta. Dobra, tu mamy wyłączone, papier jest, drzwi zamykamy. Chyba czysta, papier jest, drzwi zamykamy, woda nie leci. Tutaj mamy worek. To myślę, że możemy sobie tutaj na spokojnie światło zgasić, drzwi zamknąć. I jeszcze raz się przejdę tu. Auto mamy opuszczone, nic na ziemi nie leży, więc też mi się wydaje, że tutaj wszystko jest w porządku. Więc też zgasimy światło i zamkniemy.
To zamknęłam, zamknęłam, okej. Zamknijmy drzwi. Close. Zgaśmy światło na zewnątrz. Słuchajcie, tak trochę na cwaniaka idę. Ale no wydaje mi się, że tu głównie chodziło o te radia. No i papier i ten jeden worek. Trzeba było dołożyć. No i idę, zobaczę, co mi tam, słuchajcie, co mi szkodzi. Co mi szkodzi? Gaszę. Dziękuję, do widzenia. Dziękuję, do widzenia. No, aha, muszę iść. <gasps> Boję się jak zawsze, ale nie, no powinno być dobrze. Tak, no udało się, okej, no super, rewelacja. No mega szybko to poszło dzisiaj. I co teraz? Dzień siódmy mamy, to jeszcze sobie go, słuchajcie, przegrajmy.
All the cars coming to the station need refilling.
Wszystkie samochody napełnienia.
But I'd argue some of the owners do too.
Dobrze. No to chodźcie, zobaczymy, co nas czeka dzisiaj. Tu już sobie zamknę okno, bo widzę, że jest otwarte. Tutaj tak samo, jakieś napełnienie. Co to jest? To są panele? Żeby tam... Czekaj, rzuć no mi to, bo ja nie wiem... Co to jest? Nie, to są... Poczekajcie. Co to jest? Na początku myślałam, że to są właśnie te o... No tak. Tylko jak ja mam... Drabina tu stoi, Kasia. <laughs> No co? Ej, jaki czad, że my tu będziemy wchodzić? Serio? A gdzie mogę to postawić? Czy jest jakieś miejsce do tego przeznaczone? Czy jak to wygląda? O, pięknie, rozłożyło się. Hyc, hyc. Wow! Ej, super! A gdzie ja to mogę? Tutaj? Gdzie ja to mam dać? Ja cię kręcę. No tego to się nie spodziewałam. Ej, ale gdzie ja mam dać te panele? Stój! Nie! Kuźwa. Wejdź. Myślałam, że tu... Kurde, nie umiem. Myślałam, że tu gdzieś będzie... O jest, dobra, z tej perspektywy muszę. Okej, ale czy jeszcze jest gdzieś jakieś miejsce, gdzie ja mam te panele położyć?
Czy ja mam je powymieniać? A to jest do wyrzucenia? Chwila, moment. Zobaczymy, czy to są... Tak, to jest do wyrzucenia. Aha, a ja mam dać te ładne takie, tak? Rozumiem chyba. Musimy wymienić te panele, widzicie? One muszą być takie ładne, a te są już zużyte i one są do wyrzucenia. Dobra, już chyba wiem. Już chyba wiem. To i ten też będzie do wyrzucenia. Mhm. Okej. Okej, okej, okej. To biorę kolejne. Czy tutaj jeszcze one są porozrzucane? Nie. To wchodzę na drabinkę. I tutaj, proszę bardzo. Dobra. To tu są nowe, tu są nowe i tu mamy jeszcze dwa nieładne do wyrzucenia w sensie. Weź to mi rzuć tutaj na dół. Okej. Już nie będę musiała dwa razy wchodzić przynajmniej. Dobra, czyli słuchajcie, dzisiaj 3 dni prawdopodobnie przegramy. To znaczy przegramy, ale czy nam to wyjdzie, czy nie, to się <laughs> okaże. To się okaże. No i będziemy zaczynać trzeci tydzień, jeżeli pójdzie wszystko dobrze. Dobra, i został nam jeden panel. Ok, no, czyli to się wszystko zgadza. I tutaj mamy teraz E. No i teraz pytanie, czekajcie, co? Czy ja tą drabinę mam jakoś odnieść? Czy ona ma stać tutaj, gdzie stała? Chyba tak. Chyba tak. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Tutaj jest wszystko ok. Tutaj mamy zamknięte. Tutaj też sobie drzwi zamkniemy. Auto w dół. Auto w dół musi iść. Czy jest coś, co trzeba tutaj podnieść? Trzeba zamknąć szafkę. Tutaj też trzeba zamknąć i wyrzucić śmieci. Dobra, biorę od razu worek. Lecę, lecę. I trzeba założyć nowy. Tam chyba w toalecie były papiery, nie wiem. Zaraz pójdziemy zobaczyć, nie będę zgadywać. No, także tutaj wychodzi na to, że w garażu mamy wszystko ogarnięte. Worek jest, szafki pozamykane, auto w dół. Tak, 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 baniak jest. Tutaj też jest wszystko pozamykane, to gaszę. Zamykam drzwi. Idziemy teraz do łazienki. Papier jest, toaleta czysta, drzwi zamykam. Papier jest, toaleta czysta, drzwi zamykam, woda się nie leje. Worek jest, gitara. Gaszę światło, zamykam drzwi. Tutaj worek jest. Zamykam drzwi, close, okno zamknięte. Tutaj też są zamknięte, zgaszę światło na zewnątrz od razu. Tutaj worek jest, no to wychodziłoby na to, że możemy spadać. Ej, ale teraz szybko nam to idzie.
O, ale bym zrobiła! Ale bym zrobiła! No nie, patrzcie, tu jeszcze mamy do wyrzucenia. Zapal mi tu światło. Ja pierdzielę, ej. Wiecie, bo ktoś się pewnie skupia tylko na tych panelach i czy wszystko jest pozamykane i wiecie, pomyśleli sobie, że nie zauważy tych śmierdzieli tutaj. No i ja nie zauważyłam, no racja. Dobra, będę chodzić tak, bo nie chce mi się potem już, wiecie co, tych worków wymieniać, żeby nie zapomnieć tego zrobić. Więc będę chodzić po prostu pojedynczo. Czy dużo tego jeszcze mamy? Tutaj śmierdzi. Tutaj jeszcze jedna rzecz i tutaj. No dobra. Ale fuks, że zauważyłam. Ja cię kręcę. <laughs> Dajcie znać, czy wy wcześniej widzieliście, że to śmierdzi. O, tu jeszcze nie, tu nie. Tutaj mamy chyba jabłuszko, albo to jest granat. Spleśniały, skiśnięty, śmierdzący. Dobra. Mam nadzieję, że nigdzie więcej nie poukrywali takich niespodzianek. Dobra, po tej stronie nie widzę. Tutaj i to jest chyba wszystko. Czy tu pod biurkiem nie ma? Nie. No to wyrzucę to. Pogaszę światła. Drzwi zamknę. Czekajcie. Jest dobrze, jest close, jest close. Światło. Jezus Maria. No, taka byłam pewna. A tutaj psikus. Jezu, myślałam, że coś tutaj jeszcze śmierdziocha. Dobra, dawaj drzwi na zewnątrz się nie świeci światło, nie? Nie. Dobra, zamknij. Zgaś. No i idę. Zobaczymy. Boże, <laughs> zawsze się boję. Ale nie, no chyba okej, co? Chyba tak, chyba że jeszcze wyjdzie z auta albo zza drzewa. Oni teraz powinni chyba wyjść, nie? W ogóle, że kolejny tydzień, nie? Dzień ósmy? Jak kuźwa ósmy? Czemu ósmy? Przecież tydzień ma 7 dni. O co im chodzi? Jezus. <gasps> Tort! Patrzcie, Jezu, jaką mam gęsią skórkę. Zdmuchnij. Boże, nie mogę zapalić światła. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Okno. Drzwi.
Dobra, kochani, myślę, że sobie... Zapomniałam, że mam latarkę. Myślę, że sobie to ogramy już w kolejnym odcinku. Nie wiem, co mam robić. Szczerze mówiąc. Chyba, że on tutaj... O kurczę, wszystko zniknęło. Czekajcie, zobaczmy jeszcze. Ale papier jest toaletowy, dobra. Ej, ja nie wiem, co mam teraz zrobić bez jaj. Ja mam sobie stąd wyjść? Poczekajcie, wyjdę, zobaczymy, co mi szkodzi. Nic mi nie... O, jakieś koło ratunkowe? Nic mi nie szkodzi, zobaczymy. Co to jest? Jakaś kamizelka? Kapok? Czy o czymś zapomniałeś? Otrzymałeś awans! Jej! Gratulacje, ukończyłeś cały tydzień. Czas gry godzina 30. Ukończone scenariusze 19 na 48. Jest! Super, udało nam się. Udało, odblokowano nowe scenariusze. Sprawdź więcej szczegółów na liście scenariuszy. Ej, a to tutaj nieodkryte jeszcze wspomnienia. Zapomniane wspomnienie, zakończenia. Dobra, powrót. No i będziemy zaczynać tydzień trzeci. Super, cieszę się, w kolejnym odcinku zaczynamy tydzień trzeci. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.